W tym przykładzie chciałbym dopasować położenie oraz orientację śruby do pochyłej ścianki zębatki. I na samym początku spróbuję wykonać to ręcznie, wykorzystując narzędzia przekształcające, a ja w tym przypadku pracuję z plikiem gear kropka blend. No dobrze, zacznę od rzutu z przodu, czyli skrót jeden na klawiaturze numerycznej, skrót G, aby przesunąć obiekt, R, aby zmienić orientację. Dobrze, i ponowne przesunięcie i dopasowanie. Skrót R, Shift, no OK. I chciałbym również przesunąć obiekt w lewo i dopasować do ścianki w tym miejscu. Także rzut z góry, przesunięcie i ponownie muszę zmienić orientację mojego obiektu. Przesunięcie i wydaje mi się, że wszystko jest ok, ale jeżeli spojrzę na obiekt w taki sposób, to widzę wyraźnie, że muszę go jeszcze bardziej wsunąć do zębatki. Także skrót siedem, wsuwam i chyba będzie ok. Można powiedzieć, że z grubsza udało się zrealizować to zadanie, ale istnieją o wiele prostsze sposoby. Także ja wczytam ten plik jeszcze raz. Do realizacji tego zadania wykorzystam własną orientację, także nie będę sięgał po orientację globalną, lokalną i tak dalej, tylko określę punkt orientacyjny na bazie komponentów, które znajdują się na zębatce. Także przechodzę do zębatki, tabulator, OK. I w tym przypadku chciałbym śrubę przypasować do ścianki, która znajduje się w tym miejscu. Ale spoglądając na face'y, widzę, że są one lekko pochyłe w prawo i w lewo, dlatego wydaje mi się, iż najrozsądniejszym rozwiązaniem będzie określenie orientacji na bazie tej krawędzi. Także w tym przypadku mamy pełną swobodę. Możemy wykorzystać vertex, face bądź krawędź do tego, aby określić własną orientację. A po zaznaczeniu dwóch vertexów Blender będzie wiedział, że tak naprawdę chodzi o krawędź. No dobrze, jeżeli chcemy zdefiniować własną orientację, to musimy posłużyć się odpowiednim menu, które znajdziemy w panelu Properties. Także korzystamy ze skrótu N. Dobrze, przewijamy w dół i tutaj znajdziemy sekcję Transform Orientations i powtórzenie menu, które znajduje się również w nagłówku widoku trzy D. Z tą różnicą, że znajdziemy tutaj ikonę z plusem. Także po zaznaczeniu jakiegoś komponentu i po wykorzystaniu tej ikonki nowa pozycja pojawia się na liście, czyli Edge. Po zdefiniowaniu orientacji mogę wyjść z edycji, czyli tabulator, wskazać moją śrubę, zmienić orientację na Edge i zauważyłem przeskok w manipulatorze, także oś Z manipulatora pokrywa się z orientacją moich komponentów. Ok, skorzystam z rzutu z przodu. Mniej więcej w taki sposób. Także w tym przypadku orientacja mojego manipulatora i przekształceń jest dopasowana do komponentów, które znajdują się na zębatce, Ale orientacja mojego obiektu nie. Mogę oczywiście ręcznie próbować to zrobić, ale istnieje lepszy sposób. Na samym początku proponuję przejść do edytora Properties, do sekcji Object i w podsekcji Display zaznaczyć osie. Widzimy po prostu, iż oś Z mojego obiektu skierowana jest ku górze, czyli pokrywa się z globalną osią Z, a ja chcę, aby ta oś Z pokrywała się z osią Z manipulatora. I aby to zrobić, musimy upewnić się, że mamy wybraną właściwą orientację, czyli w tym przypadku Edge. Następnie przejść do Object, Transform, Align to Transform Orientation. W ten sposób orientacja obiektu jest dopasowana, także mi pozostaje tylko dopasować położenie. I do tego celu wykorzystam rzut z góry. Niedbale sobie umieszczę obiekt w taki sposób i wykorzystując manipulator mogę przesuwać go po ściance i zagłębiać. Właściwie dwa ruchy i po sprawie. Jeżeli wymaga tego sytuacja, to ja mogę teraz powielić ten obiekt na całej zębatce. I aby to zrobić, przejdźmy do edycji śruby, także tabulator. OK, upewniamy się, że wszystkie komponenty są zaznaczone, czyli skrót A. Dobrze. I możemy teraz korzystać ze skrótu T, aby przejść do Tool Shelf. Sekcja Tools, Mesh Tools i szukamy polecenia Spin. Ewentualnie możemy wykorzystać skrót Alt R. OK. Następnie wprowadzamy wartość step dwanaście, kąt trzysta sześćdziesiąt, Enter i po sprawie. A ja skorzystam z kontrol Z. Na samym końcu chciałbym jeszcze pokazać jeden skrót klawiaturowy, który znacznie przyspiesza ten proces. Także przykładowo zaznaczam sobie zębatkę, korzystam z tabulatora, przechodzę do face'ów, wskazuję face i zamiast przechodzić do Transform Orientation, po prostu korzystam ze skrótu kontrol Alt spacja i nowy punkt orientacji pojawił się na liście. Także ja mogę go teraz zmienić z powrotem na Edge, Edge usunąć i pozostaje face. Lub też jeżeli nie potrzebuję face'a, po prostu usuwam.